Cześć, jestem Mopsigg z moim Mopsikiem i bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają ten filmik. Dlatego, że dzisiejszy filmik jest trochę nietypowy, bo odpowiem na jedno, wow, w końcu jedno pytanie. Dziękuję Tobie, Angelku Leonel. Angelku, no. Dobra, zaczynamy te pytanie. Pytanie na następny odcinek. Buźka. Wolałabyś chodzić cały dzień w obcierających butach, czy na boso? I miałaś tak kiedyś w nawiasie, czyli na boso i czarne nogi, albo buty i odciski. Ja tak miałam. Języczek. Moja historia jest taka, że wolałabym chodzić w obcierających butach, ale chodziłam w tym i w tym i miałam to i to. W Złotowie na moich wakacjach, jak pojechałam, to było ognisko i było ciepło. I na trawie chodziłam na boso, dlatego że japonki mnie strasznie obcierały. I miałam strasznie czarny stopy, jak murzyn po prostu mogłam to nazwać. Nie wiem, strasznie czarne. Czarne pod ten, no coś takiego jak to czarne. Miałam takie czarne nogi i żałowałam, że chodziłam na boso. Już wolałam zmienić sobie laczki, tylko nie chciałam się wyciągać z szafy. I po prostu naprawdę już. I oczywiście w Złotowie nagram filmik dla Was, bo w tym roku chyba też jadę. No jadę, bo już mam kamping załatwiony, wszystko, więc też jeden fan może się ze mną spotkać jakiś, może też pojedzie do Złotowa, czy coś obok mojego kampingu i może się spotkamy tam kiedyś na żywo, wow, będzie fajnie. No i może ktoś do mnie podejdzie, hej, to ty jesteś Martyna Mopsigg, nagrywasz na YouTubie, tak? Bo mówiłaś, że jedziesz do Złotowa i jadę do Złotowa w sierpniu. Tak. Ale jeszcze na ten temat możecie pisać w komentarzach, ja odpiszę na prywatnie. Jeszcze też na Facebooku możecie pisać do mnie na Mopsigg, bo Facebook jest zawsze w opisie. No i ale też na wakacjach, kiedy już po tych nogach zostało mi parę dni jeszcze i chodziłam w obcierających butach. I też nie tylko na wakacjach, ale też ogólnie w obcierających butach. I strasznie bolały mnie palce. Strasznie najczęściej, kiedy już mam te buty obcierające, to mnie tu, to może to nazwać, że... Chwilę, muszę wam to pokazać.
To tu najbardziej, tu mi się najbardziej tak właśnie obciera i ja nie ja wolałabym tak na ulicy, tak publicznie, to wolałabym w obcierających butach, a tak w domu czy gdzieś na działce, to wolałabym na boso. I dziękuję bardzo za to pytanie, Angelo, tak będziemy na ciebie mówić. Aneku, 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 no bo Ku. <coughs> Aneku Lonel. Dziękuję bardzo za twoje pytanie i nie, ty mnie nie pozdrowiłaś, ale ja ciebie pozdrawiam i mam nadzieję, że chciałabym, no właśnie dokończę. Mam nadzieję, że będziesz więcej takich pytań zadawała w typu nie z tych butów, ale ogólnie pytania zadawała, bo mam swój taki specjalny zeszyt do pytań. Jak nie mogę komputera, to mam taki specjalny zeszyt do pytań. Na YouTubie nie wolę sprawdzać na telefonie i bo chciałabym bardzo, żebyś pod tym filmikiem też coś napisała, jakieś pytania, jeśli mnie oczywiście oglądasz. I chciałabym, żebyś poleciła swoim znajomym mój kanał i bardzo bym się cieszyła z twojej strony, by to było bardzo miło i naprawdę dziękuję za to pytanie. Ale przejdźmy do tematu takiego, że dzisiaj może zrobię pieskowy tag, właśnie może w tym filmiku. Na początku to pytanie i teraz tak. To ja może pójdę po swojego piesika. Ja pójdę po swojego pieska, a wy... Chwilę, a wy... Nie mam co dla was robić. A wy... Poczekajcie. Jestem! A więc pieskowy tag zaczęty. Tak, mój piesek to jest chłopczyk. Kolor ma kawowy, już trochę ciemnieje. Tak, uszy ma spadające, oczy brązowe, bo mu się przypatrywałam. No i jest chłopczykiem i bardzo lubi się bawić. Jest jeszcze młody, ma 6 miesięcy, 7. I to na tyle, bo muszę już niestety kończyć. I jeszcze chciałam tylko pokazać, że kupiłam mu takie słitaśne ubranko z pszczoły. To jest kaptur.
Tu ma rączki. Jedna rączka, rączusia, druga rączusia. I tu tyłeczek. O Jezu, jakie to słodkie. Jak to zobaczyłam, to musiałam to kupić. No, czy to nie jest słodkie? I to jest oczywiście na guziki. Dzięki za oglądanie tego odcinku. Naprawdę chciałabym właściciel tego pytania, taki właściciel tego pytania z butami. Naprawdę polecam się na przyszłość. <laughs> Dziękuję, pa.